Uśmiechnięty Paweł Rabiej, dziś w roli kandydata do komisji weryfikacyjnej w sprawie reprywatyzacji. Temat niewygodny dla Platformy Obywatelskiej i prezydent Warszawy Hanny Gronkiewicz-Waltz, która przed komisją stawić się nie chce.
Lepiej by było dla wiarygodności pani prezydent Warszawy, żeby przed komisją się stawiła i udzieliła wyjaśnień.
Ta wypowiedź jest o tyle istotna, iż Paweł Rabiej jest też kandydatem na prezydenta Warszawy. Nowoczesna zdystansowała więc P O, która wciąż kandydata szuka.
A jest na to za wcześnie, lepiej się do tego dobrze przygotować.
Czyli dzisiaj uznałby pan za falstart? Start.
Tak, uważam, że, że tak jak żeśmy to zaplanowali, żeby decyzja była na początku przyszłego roku.
A Nowoczesna kuje żelazo póki gorące i już może ruszyć z kampanią.
To poczekajmy chwilę, bo to ja potem waszych pytań nie słyszę. Dobrze?
Ryszard Petru też w dobrym humorze. Ostatni sondaż dla telewizji T V N pokazał, że jego partia zaczyna się odbijać.
Cieszymy się z tego niewielkiego wzrostu i czekamy na więcej.
Jaka jest przyczyna pana zdaniem tego niewielkiego, ale jednak wzrostu?
Pan to ja nie będę analizował ruchów w tą czy w tamtą stronę, dlatego że ważny jest ogólny trend.
Nowoczesna wpadła w dołek po wyjeździe swojego lidera do Portugalii w środku sejmowego kryzysu. Potem była seria kolejnych wpadek. Dziś apogeum kryzysu chyba już za ugrupowaniem Ryszarda Petru.
Ma reprezentację parlamentarną.
Z całym szacunkiem, myśli pan, przepraszam,
Myślę, że jeszcze ostatni raz zagrają i że nie, to nie jest tak. Pamięć społeczna jest dość krótka i nawet Maderę się zapomni.
użyję, użyję, użyję porównania literackiego, więc proszę się na mnie nie rzucać, że ten trup może ożyć?
Tak, może. Frankenstein, ale może.
Kampania samorządowa będzie kluczowa. Ostatnie sondaże wskazują nie tylko na lekki wzrost notowań Nowoczesnej, ale także na zadyszkę Platformy, która w ciągu ostatnich trzech miesięcy zyskiwała. Tyle że ten trend już chyba za Platformą.
Jeśli pan pyta, co się dzieje, że Platforma dzisiaj ma dwadzieścia siedem, ja uważam, że to jest bardzo duże, dobre poparcie. dwadzieścia siedem procent po niecałych dwóch latach rządów Prawa i Sprawiedliwości poparcia partii, to, to jest dobre poparcie.
Ale mogły być lepsze. Platformę niosła porażka rządu PiS w Brukseli w sprawie wyboru Donalda Tuska na drugą kadencję. Potem prokuratorskie wezwania dla byłego premiera. Szło nieźle, aż do tej wypowiedzi.
Jest pan za przyjęciem uchodźców do Polski?
Nie. Jestem za tym, żeby nie przyjeżdżali do Polski. Dziękuję.
Czy zatem to jest oficjalne stanowisko Platformy? Nie przyjmujemy uchodźców?
Tak, tak. Platforma nie jest za przyjęciem uchodźców.
Potem były jeszcze dziwne tłumaczenia.
Dzisiaj problem uchodźców nie istnieje.
I tak zaczęło spadać.
Ten się nie myli, kto nic nie robi. Platforma robi bardzo dużo, pewnie błędy także się zdarzają, nie jesteśmy idealni, ale myślę, że to, co jest bardzo charakterystyczne, to to i to, co nas cieszy, to to, że jesteśmy przez Polaków traktowani jako ta najważniejsza alternatywa dla PiSu.
Nie wystarczy być alternatywą, trzeba jeszcze wygrać wybory. Kamil Dziubka, Onet.